Buscad el reino de Dios y su justicia, y todo será añadido.
Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane.
Dios los bendiga, hermanos.
Niech Pan Bóg was błogosławi, siostry i bracia, jak się macie, jak się czujecie.
¿Cómo están mis hermanos? Me place saludarlos, hermanos, en el nombre del Señor.
Raduję się, mogąc was pozdrowić w imię Pana Jezusa Chrystusa, zawsze pamiętając o was, zawsze pragnąc, aby z wami spędzić trochę czasu.
Siempre recordándoles, siempre, siempre deseando compartir con todos ustedes. Ya
Wiem, że to jest teraz już niemożliwe, jest ciężko, ale nie całkowicie niemożliwe.
es difícil, pero no imposible. De alguna manera u otra Dios nos permitirá,
W ten bądź w inny sposób Pan Bóg nam pozwoli, bądź przeciwnie,
o de lo contrario, en la eternidad, que es el anhelo de todos nosotros, allá nos gozaremos.
tam w wieczności, która jest naszym pragnieniem wszystkich, tam będziemy się wspólnie cieszyć.
Buscad primeramente el reino de Dios y su justicia, y todo será añadido.
Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane.
Pongámosle confianza a esta promesa.
Złóżmy zaufanie, wiarę w te wersy, w te słowa.
Pongámosle fe a estas palabras. Usted dice que Dios no te ha hablado.
Mówicie, że Pan Bóg do was nie mówi, bądź nigdy do was nie mówił.
Hermano, Dios nos ha dejado un libro precioso que hay muchas palabras que tienen que ver con nuestra vida, dependiendo la circunstancia.
Bracia, Pan Bóg pozostawił nam przepiękną księgę i jest tam wiele słów, które są z naszego życia, z naszych okoliczności, które żyjemy.
Pero sí es común los problemas, los afanes, las necesidades, pero también nos dice el Señor en el Evangelio de San Mateo, en el capítulo 6, que todas estas cosas lo anhela también la gente, pero a su pueblo dice: buscad primeramente el reino de Dios y su justicia.
Ale jest to wspólne, wszystkie te nasze kłopoty, pragnienia, ale i również mówi do mnie Pan w Ewangelii, Ewangelii Mateusza, w rozdziale 6, że wszystkie te rzeczy pragną ludzie, ale swojemu ludowi wskazuje, szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości.
Con todo mi corazón te buscaré, oh Jehová.
Z całego naszego serca, Panie, z całego mojego serca będę Cię szukał, Panie.
Buscad a Jehová mientras puede ser hallado.
Szukajcie Pana w czasie, kiedy można Go znaleźć.
Sí, hermano, hay que darle ese lugar a nuestro Dios, ese primer lugar.
Tak, bracia i siostry. Należy dać te miejsce naszemu Panu, te pierwsze miejsce i szukać w pierwszej kolejności.
Dice, buscad primeramente. Mateo capítulo 6,
Tak jak mówi Mateusz 6,
creo que el verso 30.
wers 33.
Primeramente.
Szukajcie najpierw.
Primeramente.
Tak.
Sí, Señor, primeramente, verso 30.
Tak, mój Panie, jak mówi wers 33.
Que es la prioridad, hermano.
To jest pierwszeństwo, priorytet.
Tiene necesidades, no has comido, estás enfermo, sufres,
Masz potrzeby? Jesteś głodny, nie jadłeś, bądź jesteś chory? Cierpisz.
te han amenazado.
Grożono ci może.
Bueno, nosotros le pedimos a Dios que nos socorra, pero
Oczywiście prosimy Pana, aby nam pomógł, ale ja wiem,
yo sé que nosotros buscando el reino de Dios y su justicia,
że my najpierw szukając Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości,
todo será añadido, todo será resuelto.
wszystko, te pozostałe rzeczy zostaną nam dodane, wszystko zostanie rozwiązane.
Mira a las aves del cielo, no siembran, no siegan, y Dios las alimenta.
Spójrzcie na ptaki nieba, nie sieją ani nie żną, a jednak wasz Ojciec Niebiański je żywi.
Ni Salomón se vistió como esos valles.
Nawet Salomon się tak nie ubierał.
Cuánto más a nosotros, dice el Señor,
Czyż nie my lepiej się ubieramy?
que le aman, quieren, que le buscan.
Którzy Go kochamy, którzy Go szukamy, tak jak mówi wers 29.
Pero también hay una parte lamentable de este discurso, de este sermón del Señor.
Ale jest też smutna część tej nauki Pana, która mówi:
Dice, hombres de poca fe.
mężczyźni, kobiety małej wiary.
Pero bueno, esto está al final del verso 30, hombres de poca fe.
To jest w końcówce wersu 30. Ludzie małej wiary.
Pero nosotros vamos a ponerle fe a las palabras del Señor.
Ale nie, my będziemy mieli wiarę w słowie naszego Pana.
Y hay muchos ejemplos.
I jest wiele przykładów.
Por ejemplo, Salomón, Dios le dijo a Salomón en Crónicas 1, pide y yo te daré.
Na przykład Salomon, tak jak Pan do niego mówił, w drugiej księdze Kronik, w rozdziale 1, proś, a będzie ci dane.
Y él pidió sabiduría y ciencia para gobernar.
I co on prosił? Mądrość, naukę, aby zarządzać dobrze.
Qué lindo. Y Dios se asombró que él, teniendo la oportunidad de él disfrutar de todo, pidió ciencia y sabiduría.
I Panu się to bardzo się spodobało, ponieważ on, mając możliwość, aby mieć wszystko, poprosił o mądrość i wiedzę.
Pidió lo espiritual, le dio prioridad a lo espiritual, pero como agradó a Dios eso, Dios le dio entonces honra, le dio gloria, le dio riqueza, le dio largura de vida.
Prosił to, co duchowe, dał pierwszeństwo duchowemu. I skoro to sprawiło radość, przyjemność Panu, Pan dał mu honor, chwałę, bogactwa, długość życia, wiele lat życia.
Y eso es lo que nosotros debemos también aprender, buscar lo espiritual primero, todo el corazón.
I to musimy się też nauczyć, aby szukać to, co duchowe najpierw, z całego naszego serca.
Se han abierto los templos.
Aby otwarte były świątynie, gdy są otwarte.
Es la oportunidad propicia para llenarnos de las riquezas de Dios.
To jest poprawne, abyśmy się zapełnili tymi bogactwami, abyśmy byli bogaci w Panu.
Seamos ricos en Dios. Quedaos quietos, Le decía el Señor a sus discípulos: quedaos en Jerusalén y vendrá sobre vosotros poder del Espíritu Santo.
Pan mówił do apostołów: pozostańcie w Jeruzalem, a zstąpi na was potęga Ducha Świętego.
Eso es lo que hay que anhelar.
I to należy pragnąć.
Anhelar dones espirituales, le decía Pablo a los Corintios, capítulo 14.
Dary duchowe. Mówił to Paweł do Koryntian w rozdziale 14.
Anhelad los dones. De manera que nosotros debe ser esto la prioridad, buscar el reino de nuestro Dios, contemplarlo en su templo, recrearnos en sus maravillas, gozarnos en su presencia, hablar nuevas lenguas, ver visiones, tener esos sueños que Él le dio a sus profetas.
Pragnijcie dary. I w ten sposób to powinno być naszym pierwszeństwem, priorytetem, abyśmy szukali Królestwo Boże, abyśmy się radowali świątynią, odnawiali w Jego, radowali Jego obecnością, mówiąc językami nowymi, mając widzenia, sny, które On dawał na przykład również prorokom.
También tenemos esa dicha.
My dzisiaj też to mamy. Mamy to wszystko, te bogactwa.
Todas estas riquezas están para nosotros, hermanos.
One są również dla nas.
Estas son glorias que se escribieron para nosotros y nosotros debemos aprovechar.
To są te chwały, które były zapisane i dzisiaj są dla nas. I musimy je wykorzystać, cieszyć się nim.
Todas estas glorias se le dieron a la iglesia, hermano.
Wszystkie te chwały zostały dane Kościołowi, bracia i siostry.
Todas estas glorias están contempladas en las Sagradas Escrituras.
Wszystkie te chwały są opisane w Świętej Księdze, gdy Pan mówił, większe rzeczy będziemy robić niż On.
Cuando el Señor decía cosas mayores nosotros podremos hacer. Claro, la modestia primero, la sencillez, la humildad.
Tak, pokora oczywiście pierwsza. Pokora.
Como decía Pedro, no tengo plata ni oro, mas lo que tengo te doy.
Tak jak mówił Piotr, nie mam złota, pieniędzy, ale to, co mam, to ci dam.
Qué lindo, hermano, ser un testigo viviente del poder de Dios.
Jakże to piękne, bracia, być świadkiem żywym potęgi Bożej.
Hermano,
Bracia,
¿cómo vivirían estos personajes bíblicos?
jakże żyli wszystkie te osobowości biblijne?
Le daban la prioridad a las cosas.
Oni dawali pierwszeństwo rzeczom,
Pues, hermanos, sí, son necesarios.
które oczywiście są też ważne inne w naszym życiu.
Son necesarios. La disfruto,
I cieszę się nimi.
pero en segundo lugar, me recreo más en mi Señor, en mi Cristo, en mi Dios,
Ale w drugim miejscu odtwarzam się więcej w tym, co duchowe, w naszym Panu, naszym Bogu, Panu Jezusie Chrystusie,
en tener esta experiencia, buscar el reino de Dios.
mając te doświadczenia, gdy szukam Królestwa Bożego.
Este verso 33,
Ten wers 33 w Ewangelii Mateusza, spójrzmy na niego jako wielki sekret naszego życia, aby w tym szukać rozwiązania wszystkich naszych kłopotów.
veámoslo como el gran secreto para nosotros buscarle solución a nuestros problemas. Mi Señor dijo esto.
Mój Pan to powiedział przecież.
Aquí vamos a aprender que este libro no es escrito por hombres.
Tu się nauczymy, że ta księga nie jest napisana przez ludzi.
Cuando usted le Pone fe a este verso
Bo gdy włożymy naszą wiarę w te wersy, zauważymy, że się spełnia, gdy zaczynacie mówić językami, prorokując i budują się te bogactwa w naszym sercu i wszystko inne się rozwiązuje.
y usted nota que se cumple cuando usted empieza a hablar lenguas, profetizar, y se generan riquezas en el corazón y las cosas van solucionándose. Es decir, este libro es toda una inspiración divina.
Wtedy powiemy, ta księga to jest inspiracja niebiańska.
Este libro sí es de Dios, este libro es verdadero.
Ta księga jest napisana przez Pana Boga, jest prawdą.
En medio de
Wśród tylu kłopotów, które mamy,
tantos problemas que tenemos, parientes, enfermos, necesidades, las deudas de los bancos, bueno, tantas cosas.
rodzina, choroby, różne potrzeby, długi, banki i wiele, wiele innych, bracia i siostry.
Pues hermano, voy a ir al templo a enriquecerme.
Udam się do świątyni, aby się wzbogacić.
Las riquezas cielo, esas que ni el orín corrompe, ni el ladrón puede hurtar.
Te bogactwa od Pana, te, które ani rdza, ani złodziej nie mogą ukraść.
Ahí está mi corazón, ahí está mi tesoro, lo espiritual.
Tam jest moje serce, w tym, co duchowe.
Nadie nos los podrá quitar.
Nikt mi ich nie będzie ani wam w stanie zabrać.
El Señor, Dios le dijo a Marta, María eligió lo que jamás se puede quitar, el reino de Dios y su justicia.
Pan powiedział przecież do Marty, Maria wybrała to, co nigdy nie może być zabrane. Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość.
Eso perdurará por los siglos de los siglos.
To przetrwa na wieki wieków.
Bendito es el Señor.
Błogosławiony jest nasz Pan.
Bendito Padre Celestial.
Ojcze, Ojcze Niebiański, chwała i cześć tylko i wyłącznie jest dla Ciebie.
La gloria y la honra solamente es para ti, Señor. Sí, mi Señor, tenemos hambre y sed de ti, Señor.
Tak, mój Panie, jesteśmy spragnieni, głodni Ciebie.
Sácianos de ti, Señor.
Napełnij nas, zapełnij nasze te pragnienia, nawilż nasze usta tą piękną wodą.
Moja nuestros labios de esa agua.
Pozwól, abyśmy pili
Permítenos beberlo de tus manos,
z Twoich rąk.
Anhelamos saborear de esas riquezas del cielo, de esa agua viva, que dentro de nosotros corran esos ríos de agua viva, esas fuentes en nuestro interior que representan tu presencia, el hablar nuevas lenguas, profetizar, poner manos
Pragniemy te smaki, rozkoszować się tymi smakami z nieba, wody żywej, aby w nas płynęły one, te rzeki, te rzeki wody żywej, te źródła w naszych środku, w nas, które reprezentują Twoją obecność w mowie prorockiej, w mowie anielskiej, w nałożeniu rąk,
por aquel que está enfermo, Señor, para que tu Señor se dé a conocer.
dla tego, który jest chory, aby mój Pan dał, pozwolił się im poznać, aby osoby wtedy Cię wielbiły, mówiły, jakże Ty dobry jesteś, ponieważ Ty się objawisz wśród wielu serc,
La gente te alabe y diga, qué bueno es el Señor, porque te has de glorificar muchos corazones que
które pragniemy w naszych krajach, aby te świątynie nasze były ponownie otwarte i te bogactwa je zdobywając.
Que nuestros países, nuestros templos se abran para buscar las riquezas. Y aún, mi Dios, para aquellos que le es imposible, que es difícil ir al templo, pero que lo anhelan, que también sobre ellos se manifieste esa linda presencia del Espíritu Santo.
I dla tych, Panie, których jest być może ciężko, aby przyjść do świątyni, ale pragną tego, aby i dla nich, Panie, objawiła się ta piękna obecność Ducha Świętego. Bracia i siostry, to dla mnie przyjemność, honor, szczęście, żebym was tu pozdrowić was w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Hermanos y hermanas, fue un gusto, un placer y una alegría saludarles en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Dios los bendiga, hermanos.
Niech Pan Bóg was wszystkich błogosławi.